Co robicie, dziewczyny? Powiedzcie do kamery.
Robimy robota.
Jakie będzie miał zadania?
Jeśli będzie przeglądał nasz syf w pokoju.
Myślicie, że da radę?
Pewnie tak.
Może lepiej zróbcie trzy.
Za dużo czasu, jesteśmy głodne.
Z jakiego obozu jesteście jeszcze? Opowiedzcie, jak się nazywacie?
Konne.
Panna. To jest Marta, ja jestem Klaudia.
Tak.
Super, kogo pozdrawiacie?
Nie wiem.
Ja pozdrawiam moich przyjaciół chłopaka.
I pana Norberta.
Ja nikogo.
I pana Roberta.
Dobra, machamy, uśmiechamy.
Ale weź, weź za chwilę kończymy, bo żeby innych dać.
I ty to ja jestem!
No to weź.
O, pokonają węża.
Yeah!
O, ej, zablokował się, zaczekaj. Zaczekaj, muszę go ustawić do walki.
Jaka ładna arena.
Przestań. Zostaw. Yeah! Nie ciesz się tak długo. O nie, węże.
Wycofuję się.
Dobra, robimy zamianę. Teraz ci, którzy tutaj jeździli, idą na elektronikę.
Chcesz węża? Dobra. Ale nie, teraz, teraz dziewczyny.
Mogę w plecy?
Teraz dziewczyny, teraz dziewczyny.